1 maja na placu Piłsudskiego w Warszawie odbył się wyjątkowy koncert z okazji 20. rocznicy wstąpienia Polski do Unii Europejskiej. Na scenie pokazali się m.in. Kayah, Andrzej Piaseczny, Kwiat Jabłoni, Igor Herbut czy Monika Brodka. Ta ostatnia postanowiła zaprezentować się publiczności w wyjątkowo śmiałej kreacji. Jak zaprezentowała się ona i pozostałe gwiazdy? Sprawdźcie, tak wyglądał koncert „Urodziny w Europie. Dobrze, że jesteśmy razem”. O, radości, iskro bogów, kwiecie Elizejskich pól, święta, na twym świętym progu staje nasz natchniony chór. Jasność twoja wszystko zaćmi, złączy, co rozdzielił los. Wszyscy ludzie będą braćmi tam, gdzie twój przemówi głos. Jasność twoja wszystko zaćmi, złączy, co rozdzielił los. Wszyscy ludzie będą braćmi tam, gdzie twój przemówi głos. Na placu Piłsudskiego w Warszawie odbył się uroczysty koncert z okazji 20. rocznicy wstąpienia Polski do Unii Europejskiej. W wydarzeniu „Urodziny w Europie. Dobrze, że jesteśmy razem” z udziałem orkiestry i wybitnych solistów pod batutą Jana Stokłosy spotkali się artyści kilku pokoleń i różnych światów muzycznych, m. Inaczej, Kayah, Andrzej Piaseczny, Kwiat Jabłoni, Ania Dąbrowska, Natalia i Paulina Przybysz, Igor Herbut, Julia Pietrucha, Organek, Błażej Król, Mela Koteluk, Grubson i chór zespołu pieśni i tańca, Śląsk. Artyści zaprezentowali nowe aranżacje znanych przebojów, a tym samym zabrali widzów w niepowtarzalną muzyczną podróż po polskiej scenie muzycznej ostatnich 20 lat. Koncert poprowadzili Sylwia Dekiert i Radosław Brzuska. Realizując programy z wykorzystaniem środków z budżetu UE, staliśmy się nie tylko największym beneficjentem polityki spójności, ale także beneficjentem skutecznym, co przełożyło się na konkretne efekty społeczne i gospodarcze w skali regionów i kraju oraz wpisuje się w procesy rozwojowe na poziomie europejskim. W ciągu 20 lat członkostwa, Polska skorzystała z ogromnych środków finansowych przeznaczonych m.
Inaczej, na rozwój infrastruktury energetycznej, gazowej oraz działań polegających na wspieraniu efektywności energetycznej. Fundusze unijne przyczyniły się do przyspieszenia rozwoju Polski i przyniosły wymierne korzyści, czytamy na stronie gov. Plac Rada Europy postanowiła, że fragment IX Symfonii Beethovena zatytułowany Oda do radości zostanie jej hymnem. W 1985 roku szefowie państw i rządów UE zadecydowali, że melodia ta będzie oficjalnym hymnem Unii Europejskiej. Hymn wyraża europejskie ideały wolności, pokoju i solidarności w uniwersalnym języku, jakim jest muzyka. W galerii znajdziecie zdjęcia z koncertu Urodziny w Europie. Dobrze, że jesteśmy razem. Zobaczcie, jak na scenie zaprezentowały się gwiazdy.